Mamy takie zadanie. Odczytaj współrzędne zaznaczonych punktów, zapisz je w postaci dziesiętnej. Teraz zobaczcie, tutaj na osi liczbowej mam taką liczbę. dwa, potem trzy, cztery i na ile części ta oś liczbowa jest podzielona? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli zobaczcie, skoro mam dziesięć takich miejsc, to znaczy, że jedna krateczka to jest jedna dziesiąta. A zatem ten punkt to będzie, tu by było dwa i jedna dziesiąta, to tu będzie dwa i dwie dziesiąte. Teraz tu by było dwa i trzy dziesiąte, dwa i cztery dziesiąte, to tu mamy dwa i pięć dziesiątych. Idziemy dalej. trzy, wiemy już, że jedna kratka to jedna dziesiąta, to tu mogę napisać, że jest trzy i jedna dziesiąta. trzy i dwie dziesiąte, trzy dziesiąte, czyli tu by było trzy i cztery dziesiąte. trzy i pięć dziesiątych, sześć, siedem, osiem, trzy i dziewięć dziesiątych. cztery i jedna dziesiąta, dwie dziesiąte, to tu mamy cztery i trzy dziesiąte. Kolejny punkt będzie cztery i cztery dziesiąte. To tu mamy cztery i pięć, to tu mamy cztery i sześć dziesiątych, cztery i siedem, to tu cztery i osiem dziesiątych. W ten sposób opisujemy współrzędne na osi liczbowej. I kolejny przykład. Zobaczcie, co tu jest. Tu jest zero, tu jest jedna dziesiąta. To jak to podzielić? Ano wystarczy tutaj dopisać zero, bo jedna dziesiąta to jest to samo, co dziesięć setnych. I tutaj, gdzie mamy dwie dziesiąte, zrobimy dwadzieścia setnych. I teraz liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli jedna kratka to jedna setna. Czyli mamy jedną setną, tu będzie dwie setne. zero przecinek zero dwie setne. To jest tu. No to tu zero przecinek zero trzy setne. Trzy setne, cztery setne, pięć setnych, sześć setnych, to tu będzie siedem setnych. Widzicie, jak to zero dopisaliśmy, to fajnie widać. Jak tu mamy dziesięć setnych, no to kolejna to będzie jedenaście. dwanaście, trzynaście, to tu mamy czternaście setnych. piętnaście, szesnaście, to tu będzie siedemnaście setnych.
osiemnaście, dziewiętnaście, no to już mamy dwadzieścia, to kolejna liczba dwadzieścia jeden setnych. dwadzieścia dwa, to tu mamy dwadzieścia trzy setne. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeszcze raz przypominam, tutaj, żeby jak mamy jedną dziesiątą, no to nie bardzo umiemy coś zrobić, ale jak dopiszemy zero, to już widzimy, że jest dziesięć setnych i wtedy nam się to łatwo podzieli. Od zera do dziesięć setnych, no to mamy kolejno jedną setną, dwie setne, trzy i tak dalej. No i ostatni przykład. Tutaj mamy dwadzieścia jeden setnych, a tu już dwadzieścia dwie setne. To analogicznie jak w tym drugim rozszerzymy sobie. Zawsze możemy zero na końcu po przecinku dopisać, bo dwadzieścia jeden setnych to to samo co dwieście dziesięć tysięcznych. Czyli mamy dwieście dziesięć, to tu by było dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, to tu będzie dwieście trzynaście, ale jakich? Tysięcznych. dwieście czternaście, dwieście piętnaście, to tu mamy dwieście szesnaście, pamiętam, tysięcznych. dwieście siedemnaście, to tu mam dwieście osiemnaście tysięcznych. Tu mamy dwieście dwadzieścia, to tu będzie dwieście dwadzieścia jeden, dwieście dwadzieścia dwa, to tu dwieście dwadzieścia trzy, czyli zero przecinek dwieście dwadzieścia trzy tysięczne, dwieście dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, zero całych i dwieście dwadzieścia siedem tysięcznych. Jak tu mamy dwieście trzydzieści, no to kolejną liczbą będzie zero całych i dwieście trzydzieści jeden tysięcznych. Tu jest dwieście trzydzieści jeden, dwieście trzydzieści dwa, to tu by było dwieście trzydzieści trzy tysięczne. Tu będzie dwieście trzydzieści cztery, to ostatnią liczbą będzie zero całych i dwieście trzydzieści pięć tysięcznych. Czyli w ten sposób robimy, żeby odczytać te współrzędne, należy sobie rozszerzyć te ułamki dziesiętne.